Budżet miasta na dwa tysiące czternasty rok stał się faktem. W czasie sesji radni większością dwudziestu jeden głosów za przyjęli uchwałę. Tylko jeden z radnych był przeciw. I tak w nowym roku wydatki i dochody będą kształtować się w wysokości stu siedemdziesięciu ośmiu milionów dwustu tysięcy złotych, co czyni budżet zrównoważonym. Przeprowadzonych zostanie kilkadziesiąt inwestycji za kwotę około trzydziestu milionów złotych.
Pomimo tego szerokiego zakresu inwestycji też schodzimy z zadłużenia ponad pięć procent, pięć i jedenaście dziesiątych procenta. To jest bardzo ważne, dlatego że zależy mi na tym, żeby się jeszcze lepiej przygotować do absorpcji, czyli do pozyskania środków finansowych z Unii Europejskiej na kolejny okres, który będzie obowiązywał od roku dwa tysiące czternastego do dwudziestego. I my musimy wywalczyć dla Ełku, dla naszego miasta jak najlepszą pozycję. A żeby to zrobić, musimy też przygotować wiele projektów inwestycyjnych, projektów technicznych na realizację inwestycji i taki jest ten budżet przyszłoroczny.
Istotną zmianą w nowym budżecie będzie wprowadzenie tak zwanej inicjatywy lokalnej, na którą zapisano trzysta tysięcy złotych. Mieszkańcy wspólnot, spółdzielni mieszkaniowych mogą ubiegać się o dofinansowanie przedsięwzięć związanych na przykład z wykonaniem placów zabaw czy poprawą elewacji.